Ścieżki dostępu. Mamy następującą sytuację. Na dysku D mamy katalog, czy jak kto woli folder, który zawiera podkatalog pierwszy, a ten z kolei zawiera podkatalog drugi i podkatalog o nazwie Z D J. Te foldery czy katalogi zawierają z kolei pliki. Katalog dwa, podkatalog pierwszy, kolejne trzy, to na niebiesko to są pliki, które są w nich umieszczone. Jak teraz wskazać, o który nam plik chodzi? Najprostsze rozwiązanie to ścieżka bezwzględna. Bezwzględna od pnia drzewa, czyli od nazwa dysku i od katalogu głównego. W Windowsach jest on oznaczony symbolem backslash, we wszystkich innych systemach operacyjnych i w, i w internecie używamy symbolu slash i ja będę takiej notacji używał. A zatem na dysku D w katalogu głównym widzimy katalog, który się nazywa katalog. W nim widzimy podkatalog. Dojdziemy sobie do rysunku trzy gif. Tak wskażemy ten plik. W nim widzimy podkatalog pierwszy. Podkatalog pierwszy zawiera dwa podkatalogi. Podkatalog drugi i zdjęcia. My oczywiście wchodzimy bezpośrednio do zdjęcia Z D J i tutaj rys trzy kropka gif. Dla porządku może jeszcze drugi przykład. Wskażmy ścieżkę dostępu do pliku dwa H T M L. A zatem na dysku D w katalogu głównym wchodzimy do katalogu, katalogu, potem wchodzimy do podkatalogu pierwszego i tam już bezpośrednio znajdujemy plik Z, przepraszam, dwa H T M L. Bardzo proste, ale niestety nieskuteczne, jeżeli chodzi o umieszczanie serwisów w internecie. Dlatego, że to wszystko, co sobie stworzymy, po wysłaniu na serwer wcale nie będzie na dysku D w katalogu głównym. Gdzież to będzie? A to tylko jeden administrator tegoż serwera wie, gdzie to będzie. Możemy się domyślać, jakie to będą katalogi, ale nigdy takiej pewności nie mamy. W związku z tym trzeba użyć drugiego sposobu określania, o jaki plik nam chodzi. W związku z tym nie będziemy stosować ścieżki bezwzględnej od pnia drzewa katalogowego, tylko ścieżkę względną od pliku, który obecnie edytuję.
Załóżmy, że edytuję plik index kropka H T M L, czyli główny plik naszego serwisu. Index kropka H T M L. Ten plik będę edytował. Jak wskazać, że chodzi mi o rysunek trzy gif? Zaczynam od informacji, że startuję od ścieżki względnej, czyli kropka slash. Kropki nie wolno pominąć. Jeśli ją pominę, będzie to informacja, że zaczynam od pnia drzewa, czyli ścieżka bezwzględna, choć bez nazwy pliku. A zatem kropka slash, jestem w tym pliku. Wchodzę już bezpośrednio do katalogu zdjęcia i tu odszukuję plik rysunek trzy gif. A zatem Z D J rys trzy kropka gif. Jeśli edytowałbym plik trzy H T M L, trzy kropka H T M L edytuję i chcę wskazać również plik rysunek trzy gif, muszę pójść w taki sposób. Wyjść z podkatalogu drugiego, potem wejść do katalogu Z D J i wskazać plik rys trzy gif. W jaki sposób wyjść do katalogu nadrzędnego? Kropka, kropka oznacza powrót w górę pnia drzewa. A zatem wracamy tu, jesteśmy już w podkatalogu jeden. Teraz slash Z D J i rys trzy kropka gif. Ten sam plik trzy H T M L chcę wskazać zdjęcie jeden J P G. Wychodzimy zatem z katalogu podkatalog drugi wyżej. Jesteśmy w podkatalogu pierwszym, ale to jeszcze za mało. Jeszcze trzeba wyjść wyżej. Teraz jestem w katalogu i tam już odnajduję plik Z D J jeden kropka J P G. Tyle przykładów, a teraz już praktyka. Tu mam cztery pliki. Indeks H T M L, dwa, trzy i cztery H T M L. To są odpowiednio te pliki indeks H T M L, dwa H T M L, trzy H T M L i cztery H T M L. One są ładnie podpisane, to jest tylko ich nazwa. Proszę zobaczyć, wyświetlają jedynie informację o tym, jak się nazywa, żebyśmy nie musieli tutaj patrzeć na pasek adresu. Jesteśmy w pliku dwa H T M L. Wstawmy do niego zdjęcie dwa J P G.
Obraz, źródło, informacja, że od miejsca, w którym jestem, będę poszukiwał pliku zdjęcie dwa J P G, ale on jest w tym samym katalogu, a zatem już nigdzie nie muszę wędrować. Od razu nazwa Z D J dwa kropka J P G. Tak będzie bardziej elegancko. Zapisuję to, podejrzmy, czy efekt jest zadowalający. Tak, jest to zdjęcie dwa J P G, które jest tutaj właśnie umieszczone. Wstawmy do tegoż samego pliku dwa H T M L także rysunek Z D J jeden J P G oraz rysunek trzy GIF. Od miejsca, w którym jestem, wychodzę wyżej. Jeśli używam dwóch kropeczek, mogę pominąć tą informację. Zwykle tak się robi. Wychodzę wyżej i jestem już w katalogu o nazwie katalog. A zatem bezpośrednio Z D J jeden kropka J P G. Z kolei jeśli chcę się dostać do rysunek trzy GIF, muszę wejść do katalogu Z D J. Rysunek trzy kropka gif. A teraz zobaczmy, jak to wygląda. Wszystkie trzy obiekty graficzne zostały umieszczone, a zatem kod mamy poprawny. Dokładnie tymi samymi regułami rządzi się wstawianie linków na strony. Wstawmy do pliku, może tym razem nie do pliku dwa H T M L, tylko na przykład do pliku trzy H T M L, do tego pliku. Wstawmy link do pliku cztery H T M L oraz do pliku index H T M L. Znacznik linku, adres, pod który będziemy linkować, najpierw cztery H T M L. Muszę wyjść do nadrzędnego i potem jeszcze raz do nadrzędnego wyjść. A zatem kropka, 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 kropka i tu już znajduję cztery kropka H T M L. Koniec linku, a tutaj to, co będzie linkiem, czyli link do cztery. Pod spodem wstawiamy link do pliku index H T M L. Oczywiście muszę od miejsca, w którym jestem, wyżej o jeden katalog i tutaj już znajduję index kropka H T M L.
Link do indeks, może w skrócie. Zauważmy, dodałem kropka slash. Gdybym to pominął, efekt byłby taki sam, co zresztą sprawdzimy. Link do czwórki. Zgadza się. Link do index H T M L. Zgadza się. Pomińmy tą informację. Zapiszmy. I jeszcze raz podgląd. Link do index H T M L cały czas działa. Może coś trudniejszego. Do pliku trzy H T M L przejdźmy. A jesteśmy tutaj, tak? Zamiast tych słów link do index H T M L, tu wstawimy rysunek, który będzie linkiem. Rysunek. Jesteśmy tutaj. Niech to będzie, powiedzmy, rysunek trzy gif. Od miejsca, w którym jestem, wychodzę wyżej, wchodzę tu i rysunek trzy gif. Wychodzę wyżej, wchodzę do Z D J i tutaj znajduję rys trzy kropka gif. Popatrzmy. Rzeczywiście rysunek się załadował. Czy jest linkiem? Tak, po kliknięciu przechodzę do szukanej strony. Zauważmy, że kropka slash można opuszczać. Czy to przed wyjściem do katalogu nadrzędnego działa, czy też, popatrzmy tutaj, zdjęcie drugie w bieżącym katalogu. Usuńmy to. Zapiszmy. Zapisane jest. Podgląd. Wszystko działa dalej poprawnie. A zatem informacja kropka slash jest informacją nadmiarową. Niemniej elegancko jest umieścić ją. Nie mamy wtedy żadnego, żadnej wątpliwości, że chodzi o link względny od miejsca, w którym obecnie znajduje się plik przeze mnie edytowany. Zapisujemy to. Ostatnia informacja. W Windowsach, czy ja nazwę plik Z D J dwa, czy z dużej litery Z D J dwa, czy nawet drukowanymi literami Z D J dwa, zapiszę to i podejrzę. Wszystko będzie wyświetlane poprawnie.
Jeśli wyślę to jednak na serwer, w każdym innym systemie operacyjnym to będą dwa różne pliki. A zatem plik, który się nazywa Z D J dwa, musi tak się nazywać. Jeśli nazwałem go z dużej litery i taki, tak jest na dysku, również tutaj muszę napisać z dużej litery, ponieważ po wysłaniu całego serwisu na serwer nie będzie, nie będzie to wszystko funkcjonowało. Nazwy plików rozróżniają duże i małe litery, zarówno przy rysunkach, jak i przy linkach. Ostatnia rzecz. A href równa się, tutaj za chwilę coś wstawimy. Tu będzie link do wirtualnej Polski. Nie mogę wpisać w p kropka p l. Dlaczego? Potraktowane to zostanie jako link względny. Gdybym coś takiego, jakbym coś takiego wpisał. Szukałby w bieżącym folderze pliku o nazwie w p kropka p l, co oczywiście jest błędem. Jeśli linkuję do obcego serwisu, muszę podać pełny adres. A jaki jest pełny adres do wirtualnej Polski? H T T P dwukropek slash slash wirtualna Polska. W tym momencie link będzie poprawnie zbudowany. Podejrzmy. Link do wirtualnej Polski. Strona się ładuje, a zatem wszystko wygląda poprawnie. Myślę, że całość zagadnienia omówiliśmy już.